Zdawaliśmy sobie sprawę, że to jest trudny teren. Cieszę się szczególnie z realizacji przez mój zespół zadań taktycznych. Kto był na meczu, to widział, jaki mieliśmy sposób na grę i szczególnie w pierwszej połowie to nam wychodziło. Gratuluję zespołowi postawy. Mimo pewnych problemów kadrowych poradziliśmy sobie i z tego się ogromnie cieszę. Przed nami kolejne dwanaście ciężkich meczy i myślę, że to zwycięstwo podbuduje ten zespół po ostatniej niefortunnej porażce w Limanowej i, i, i będziemy szli do przodu. Ta liga jest bardzo wyrównana, każdy zespół może wygrać z każdym, także mm, i jeszcze, tak jak powiedziałem, jeszcze dwanaście ciężkich meczów. Życzę tutaj yy, trenerowi, żeby zespół też się nie poddawał, żeby walczył o tą ósemkę. My, my tak jak powiedziałem, yy, staramy się jak najszybciej osiągnąć ten nadrzędny cel, czyli ten, tę ilość punktową, która da nam y, utrzymanie w pierwszej ósemce, a jeżeli się to pojawi, to będziemy myśleć o kolejnych celach. Ale to tak jak mówię, najpierw, najpierw ten pierwszy cel musimy osiągnąć. Dziękuję.
Gratuluję Tomkowi i, i drużynie Siarki zasłużonego zwycięstwa. Powiem tak, że od samego początku tego meczu e, niektórzy zawodnicy weszli w niego bardzo, bardzo źle. E, nie wiem, czym to było spowodowane, czy ustawką meczu, czy, czy innymi rzeczami, na które, nad którymi trzeba się pochylić. Natomiast y, powiem szczerze, że czuję się zawiedziony, tak samo jak i kibice, zawiedziony także z siebie, bo ja wybrałem tych zawodników, ja im zaufałem, ja ich, część z nich ściągnąłem. Przyznam się szczerze, że dzisiaj, tak jak i Państwo, nie rozumiałem niektórych zagrań, które na tym poziomie nie powinny się zdarzyć. Jeżeli zawodnik popełnia szkolny błąd jeden, potem go powtarza raz, drugi, trzeci, to z jednej strony należy mieć do niego pretensje, a z drugiej też do trenera, bo na niego postawił, jemu zaufał. Więc całkowicie te, te wyczyny, które w cudzysłowie dzisiaj wyprawiała szczególnie linia obrony, biorę całkowicie na siebie. Ja tak skonstruowałem obronę, ja ściągnąłem tych zawodników. E, oni nie, oni nie tylko mnie zawiedli, nie, nie zawiedli tylko kibiców, ale przede wszystkim zawiedli siebie, samych siebie. Pozostaje mi, e, proszę mi wierzyć szczerze, najszczerzej, e, przeprosić za postawę swojego zespołu i proszę mi wierzyć, że absolutnie nie uciekam od odpowiedzialności, całkowite biorę, całkowicie biorę odpowiedzialność za to, co zawodnicy dzisiaj wyprawiali. Dziękuję.
Można przerwać, no ale nie było walki, nie było zaangażowania. Co to się stało?
Jeżeli się przegrywa jeden trzy, no to i ma się piłkę w posiadaniu, no to tu nie jest potrzebna walka, tylko potrzebny jest sposób rozegrania tej piłki, a tego bardzo brakowało. Walka jest potrzebna, jak się prowadzi jeden zero i, i, i wtedy jest walka potrzebna. Natomiast jeżeli się przegrywa mecz, to chce się konstruować akcję, a dzisiaj niestety tak to wyglądało, a nie inaczej.